Drugim pytaniem, które bardzo często pada jako jedne z pierwszych na szkoleniach z ClickUpa, jest pytanie o to, jakie zadania w ogóle mamy do takiego narzędzia dodawać. To jest bardzo często pytanie od osób, które nigdy nie korzystały z takiego narzędzia jak, jak ClickUp, jak w ogóle narzędzia do organizacji projektów, organizacji zadań i tak dalej, więc pada najczęściej w nowych organizacjach i ono nie jest zadawane bez, bez powodu. Ja rozumiem wszystkie te, wszystkie te firmy i wszystkie te osoby, które zastanawiają się nad tym, no okej, wdrażamy sobie narzędzie do zarządzania projektem, do zarządzania zadaniami, do organizacji pracy w, w naszej, w naszej organizacji, w naszej firmie, ale pytanie jest, do jakiego poziomu szczegółowości schodzić, dodając, dodając zadania. To znaczy, czy jeżeli ja mam telefon od klienta, który, który zajmie mi nie wiadomo ile, to czy mam dodać zadanie, że dzwoni klient przed jego jeszcze odebraniem i, i nie wiem, zliczać tam czas, albo czy jeżeli ja mam zanieść grafikowi albo dać grafikowi jakąś tam informację odnośnie zadania, czy mam to do, do, dodawać jako, jako subtask, jako komentarz, czy mam do niego napisać na Slacku i tak dalej. I to są dość, dość powszechne i dość znane rozterki. Ludzie po prostu nie wiedzą, jaki poziom szczegółowości przyjąć w rozpisywaniu zadań i ogólnie jakiego rodzaju zadania dodawać na początku swojej przygody z narzędziami do, do zarządzania zadaniami, zarządzania projektami. I, i to jest, tak jak wspomniałem, dość powszechny, dość powszechny problem, dość powszechne pytanie i, i dzisiaj postaram się na nie przynajmniej po części odpowiedzieć. Natomiast prawda jest taka, że nie ma jednej poprawnej odpowiedzi. To, jak bardzo szczegółowo rozpisujecie zadania, zależy tylko i wyłącznie od Was, od człowieka, od samej organizacji, od sposobu pracy przyjętej w organizacji. Bo możemy sobie wyobrazić, że są osoby, które będą dodawały zadania w taki sposób. Już skoro braliśmy wcześniej, wcześniej przykład realizacji strony internetowej, to weźmy to, ten przykład na tapetę z powrotem. Niektórzy Po prostu dodadzą do narzędzia zadanie stworzyć stronę internetową X, tak? I tam opiszą, co, co jest mniej więcej do zrobienia, jakie są wymagania i tak dalej. I to jest jakby bardzo, bardzo ogólne zadanie. Ja osobiście takich zadań bardzo ogólnych nie lubię, znaczy lubię je rozbić na trochę mniejsze, mniejsze części, ale są osoby, które na początku tak będą robić i z mojego punktu widzenia to jest ok. Jeżeli w ogóle zaczynamy w narzędziu takim jak, jak ClickUp, Asana, Trello i tak dalej, to zaczynajmy jakkolwiek na początek dodawać te zadania w ramach oczywiście wcześniej ustalonej struktury, o czym opowiadałem i opowiadam w wielu filmikach wcześniejszych na, na, na kanale i Kanapka. I powinniśmy pozwolić użytkownikom dodawać jak, jakiekolwiek zadania. Czy oczywiście, jeżeli mają szkolenie, można im pokazać, czym różni się dodawanie takiego bardzo ogólnego zadania od zadania trochę bardziej rozpisanego, ale to oni powinni na początku według mnie zdecydować, co dodają, jak dodają, żeby wypracować sobie własne, własne mechanizmy. Oczywiście nie należy ludzi zostawiać samym sobie. To powinno być tak, że ktoś kontroluje te, te zadania, czy to ekspert zewnętrzny, czy wewnątrz organizacji wyznaczona osoba, żeby zweryfikować, jaki jest poziom, poziom szczegółowości dodawanych zadań, no bo prawda jest taka, że o ile na początku można to zrobić, to później trudno jest w ramach jednego zadania opisać wszystkie potrzeby związane z taką stroną internetową. To może być bardzo rozbudowana strona, może to być zwykły landing page albo jakiś tam one page, w który jesteśmy w stanie opisać w ramach jednego tam edytorka i napisać, co nam potrzeba, ale jeżeli to jest strona, która się będzie składała z piętnastu, z dwudziestu, z czterdziestu podstron, trudno będzie opisać wymagania do wszystkich tych podstron w ramach jednego tekstu. Trzeba będzie to rozbić, ale do tego ludzie albo będą dochodzili sami, to jest jakby taka trochę dłuższa ścieżka, natomiast druga jest taka, że wskażemy im drogę. Ok, zobaczcie, rozpisaliście to zadanie w taki sposób, ale może fajniej i lepiej byłoby, jakbyśmy rozpisali to zadanie troszkę inaczej. Skoro mamy stworzenie strony internetowej jako główne zadanie, to spróbujmy na przykład w subtaskach rozpisać je trochę bardziej szczegółowo. Przygotowanie grafiki, wykonanie, wykonanie kontentu, czy tam stworzenie kontentu, wdrożenie, wdrożenie strony. I teraz y, trzeba ludziom tłumaczyć, dlaczego tak jest. No bo można powiedzieć, że słuchaj, chcielibyśmy zmierzyć, ile grafikowi zajmuje przygotowanie średnia taka strona, więc potrzebujemy osobnego zadania, żeby on sobie tam zliczał czas. Wtedy będziemy wiedzieli, ile zajmuje grafika, ile zajmuje content, ile zajmuje wdrożenie. I tym sposobem będziemy mogli potem lepiej szacować naszą, naszą pracę. No i potem idąc dalej, Możemy ludziom tłumaczyć dalej, że słuchajcie, dobra, mamy już taki poziom, taki poziom rozkładania zadania, w których wiemy już, jak kształtują się prace na poszczególne, na poszczególne na przykład działy, a teraz spróbujmy pójść jeszcze dalej. Wyciągmy zadania z tymi grafikami i podzielmy je na mniejsze elementy. To znaczy dodajmy podzadanie albo checklista na przykład, przygotowanie strony głównej, przygotowanie strony kontaktu, czyli rozpiszmy wszystkie podstrony danej strony osobno, żeby zweryfikować, jaki czas poświęcamy na każdą z tych stron. Bo może się okazać, że nie wiem, w ramach, w ramach podstrony kontakt jesteśmy, korzystamy z szablonu i tam grafik zmieni tylko mapę, zmieni grafikę osoby, osoby na zdjęciu, reszta będzie pobrana z szablonu, wypełnimy to tylko contentem, to nam zajmie pół godziny dla grafika i trzydzieści czy tam godzinę dla, dla dewelopera i wtedy wiemy, że jeżeli ktoś przyszedłby do nas z, tylko z przygotowaniem strony kontaktu, my po dwudziestu projektach będziemy wiedzieć, ile taka strona nam, nam zajmuje. I raczej podchodziłbym do tego w taki sposób, że nie narzucamy z góry, że musicie to robić tak, bo ludzie raczej nie, nie lubią tego, że coś, coś im się na, na, narzuca. Ja preferuję taką metodę, że na zadaniach testowych, które, które dostarczam klientom na szkoleniach, sugeruję, w jaki sposób powinny być rozpisane zadania przez sposób, w jaki ćwiczę z tymi, z tymi, z tymi osobami. Pokazuję im, jakie są możliwości ClickUpa, co to jest checklista, jak można dodać komentarz i tak dalej. I wolę, żeby oni zobaczyli, w jaki sposób te zadania testowe są przygotowane, jaki jest poziom tej szczegółowości i tak dalej. I potem, żeby spróbowali to odwzorować, pracując już z własnymi zadaniami, niż narzucić im formę, że słuchajcie, bo o ile formę, struktury, hierarchię w ClickUpie, czym jest space, czym jest folder, czym są listy, możemy i musimy narzucić przed organizacją pracy, o tyle sposobu rozpisywania zadań będzie nam już trudno narzucić, z tego względu, że tak jak powiedziałem, różni ludzie różnie zaczynają opisywać zadania. Jedni są tacy, którzy będą bardzo szczegółowo rozpisywać każdy element, a drudzy są tacy, którzy dodadzą tylko tytuł zadania, wdrożyć stronę, czy tam przygotować stronę główną i nie dodadzą w ogóle żadnego opisu, co jest oczywiście jakimś tam z mojego punktu widzenia błędem, ale będą na pewno takie sytuacje i lepiej jest weryfikować i korygować takie sytuacje w trakcie, niż narzucać ludziom z góry strukturę, że musicie to rozpisywać w taki i w taki sposób, bo to po prostu, no, po prostu się nie sprawdzi. Musimy indywidualnie podchodzić do każdej z takich osób, musimy indywidualnie Weryfikować to, w jaki sposób rozpisuję zadania i później próbować to ewentualnie korygować, czy też to przez sugestie, czy przez wskazywanie innych możliwości i, i, i metod. I więc odpowiedzią na pytanie, które, które zadałem, a które zadają mi najczęściej użytkownicy, jest to, że, że no nie ma takiej jednej ścieżki, nie powinniśmy z góry, z góry sugerować tego, jak bardzo szczegółowo rozpisywać zadanie, ale druga część tego pytania to jest pytanie o to, jakiego rodzaju zadania w ogóle dodawać do, do ClickUpa i tutaj również trzeba to robić metodą prób i błędów, ale można wskazać pewne racjonalne rozwiązania. To znaczy, jeżeli dzwoni do mnie klient i ja muszę odebrać telefon, to ja w tym momencie nie dodaję zadania, że nie wiem, obsługa, zarządzanie projektem i obsługa, obsługa, nie wiem, rozmowy telefonicznej, bo to jest kompletnie bez sensu. Jeżeli mam przygotować sobie albo przekazać logo grafikowi, który siedzi gdzieś obok albo jest gdzieś w zasięgu mojego wzroku, albo mogę podejść do niego i mu po prostu powiedzieć, gdzie to logo jest, no to też nie zawsze musimy dodawać zadanie, żeby, żeby sobie o takich rzeczach przypomnieć, bo możemy to wykonać od razu. No więc to po prostu można wykonać, nie wiem, w komentarzu albo wysłać komuś na Slacku jak, jakiś, jakiś materiał, chociaż komentarz jest, jest lepszą drogą, jeżeli mamy go gdzie dodać, czyli jest jakieś zadanie powiązane z tym, że mamy przekazać to logo, to tam w komentarzu dodajemy, a nie dodajemy sobie zadania przekazać logotyp grafikowi, no bo to jest bez sensu. Takie zadanie dodajemy sobie wtedy, kiedy nie mamy jeszcze logotypu, a wiemy, że, że będzie potrzebny i rozpisujemy na przykład projekt bardzo, na bardzo wczesnym etapie, czyli na przykład po podpisaniu umowy, nie mamy wszystkich materiałów, nie mamy, nie zaczął się realizacja projektu, wówczas owszem, możemy próbować rozpisywać trochę bardziej szczegółowo zadania, czy to będzie subzadanie, czy to będzie checklista w zadaniu, czy to będzie opis, co trzeba zrobić, to już, to już nieważne, ale na tym etapie możemy takie coś zrobić, natomiast musimy do tego podchodzić bardzo, bardzo racjonalnie, żeby nie, to nie było tak, że ludzie będą niewolnikami narzędzia, które właśnie wdrażają, czyli idę do toalety, no to kurczę, my rozliczamy czas, więc ja dodam sobie zadanie, tak, wyjście do toalety w, w, w pracach wewnętrznych w firmie, no bo ja muszę mieć zadanie na czynność, którą wykonuję. No nie, do tego tak, tak szczegółowo nie ma co podchodzić i to jest oczywiście abstrakcyjny przykład, ale, ale mógłby w pewnych momentach okazać się prawdziwy, to znaczy jeżeli dążymy do tego, żeby rozliczyć pracownikom siedem i pół godziny pracy, czasu pracy nad zadaniami, no to jeżeli oni robią jeszcze jakieś inne rzeczy, odbierają telefony, odbierają jakieś, odpowiadają na maile, to nie wszystko trzeba dodawać jako zadanie, nie wszystko trzeba zliczać. No jest pewien czas, który jest czasem operacyjnym, czasem na pracę, na pracę bieżące, który również trzeba przyjąć za, do, do realizacji jako czas ogólnie pracy dla, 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 dla firmy. Więc poziom takiej szczegółowości, rozpisywania tych zadań, czyli czy mamy to dodać, czy mamy tego nie dodać, również musi być wypracowany w firmie i osoby, które, które nie pracowały nigdy z takim narzędziem, one będą musiały się tego po prostu nauczyć, ale to przychodzi naturalnie, to znaczy one z czasem, po dwóch, trzech miesiącach już będą wiedziały, jakie rzeczy należy zlecić, o których trzeba pamiętać, a jakie rzeczy nie zlecamy albo wykonujemy w troszkę, w troszkę inny sposób. Bo przykład z telefonem mo-, można byłoby odwrócić, jeżeli mamy zaplanowaną konferencję, telekonferencję z klientem albo jakiś wideoczat i on wiemy, że zajmie nam pół godziny lub godzinę, to takie zadanie powinno pojawić się w ClickUpie z mojej perspektywy, bo ono zajmuje jakiś tam czas, dotyczy jakiegoś tam projektu albo jakiegoś tam wątku i ten, ta osoba z góry wie, że, że to będzie taki dłuższy telefon. Natomiast odebranie trzydziestu telefonów w, w ciągu dnia no nie musi być zapisane bardzo szczegółowo. Można to podsumować, jeżeli potrzebujemy czegoś takiego na koniec dnia, nie wiem, obsługa, obsługa projektów jako jakieś ogólne zadanie i tam wprowadzenie na przykład trzydziestu do czterdziestu pięciu minut z podsumowaniem, że obsługa, odbieranie telefonów w, dotyczących projektów albo, albo coś takiego. Więc tutaj również nie ma jednej sztywnej reguły, do tego pod-, należy podchodzić bardzo racjonalnie i, i tak jak powiedziałem, z mojego doświadczenia i z mojego punktu widzenia te elementy, te dwa elementy, te dwie odpowiedzi na pytanie, co dodawać i jak bardzo szczegółowo, również przychodzą, przychodzą z czasem i narzucenie pewnej, pewnej formy z góry tutaj się po prostu nie sprawdzi. To osoby, które realizują te zadania, osoby, które dodają te, te zadania, muszą wypracować sobie w miarę samodzielnie. My możemy im tym tylko pomóc poprzez pewne sugestie, poprzez weryfikację tego, co robią, jak robią, wskazywanie im funkcjonalności, które mogą, mogą im pomóc, na przykład w ClickUpie zrealizować różne, różne rzeczy. Więc Myślę, że ta dawka informacji powinna Wam, powinna Wam wystarczyć na sam początek. Nie ma się co schizować ani denerwować tym, że ludzie źle rozpisują z naszego punktu widzenia zadania albo, albo nie, on, nie są one jeszcze na takim poziomie szczegółowości, na jakim my byśmy sobie to wyobrażali. To należy przepracować z tymi, z tymi osobami wewnątrz naszej organizacji, czy to z zewnętrznym ekspertem, czy to z osobą wyznaczoną w, w organizacji i, i to polecam w ten sposób, w ten sposób robić. To wszystko na dzisiaj. Ja dojeżdżam już do biura, więc trzydzieści minutek spędziliśmy, spędziliśmy razem. Pamiętajcie, to jest kanał i kanapka e-commerce, seria poświęcona aplikacji ClickUp, aplikacji do zarządzania projektami i zadaniami. Ja nazywam się Piotr Zając. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, zapraszam Was do zadawania pytań w komentarzach, do polecania tego filmu. Jeżeli uważacie, że komuś się może przydać, będę wdzięczny za wysłanie do niego, do niego linku. Na dziś mam tyle. Zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.